No, wyłączyłem chyba sobie nagrywanie zamiast pauzować. Chyba tak. Dobra, trudno. No to poprzedni odcinek będzie trochę krótszy, albo będzie miał odpowiednią długość, bo oczywiście moje nagrywanie jest takie lipne. Krótko rzecz ujmując.
Potrzebna większa sala treningowa.
Aha, problem. Problem taki, rozumiem. A jeszcze tak mogę zrobić. Tylko nie wiem, kto to rozwali. Jest okej. No to jeszcze raz siódemeczka.
Gra zapisana.
Trójeczka. Wasza dwójka. Ty. Jedziemy. Ej, halo, ale tu są przeciwnicy. Oh, jesteście do niczego. Wracać mi tu. Czy ktoś jeszcze to usłyszał? Mam nadzieję, że nie.
Zaatakowano twoje stwory. Dzień wypłaty.
Dlaczego oni nie mogą ich zaatakować? Boże, rogaty!
Twoje stwory atakują wroga.
Rogaty coś sobie trafić nie umie z tego, co widzę. Czekajcie, załatwimy ich tu. No to teraz jesteście martwi.
Twoje stwory atakują wroga. Twe sługi. Twe sługi wygrywają. Twoje stwory atakują wroga. Wyczerpują się zapasy złota. Twe sługi wygrywają.
No. Poszło dobrze, tylko widzę, że tutaj jest chyba lawa. A no, lawa. Więc będą mogli przez to przejść tylko rogaci i smoki.
Sługi irytują się. Nie Masz czym płacić.
Oh boy. Dobra, momencik, muszę się rozprawić z tym rogatym.
Gra zapisana. Zaatakowano twoje stwory. Twe sługi przegrywają. Wyczerpują się zapasy złota.
Koleś!
Nie stać cię na trening stworów.
Na luz tu rzuć! Idioto!
Twoje stwory walczą między sobą.
Muszę coś z nim zrobić, momencik.
Sługi irytują się. Nie masz czym płacić. Twoje stwory atakują wroga. Twe sługi wygrywają. Zaatakowano twoje stwory. Twe sługi wygrywają. Twe sługi wygrywają.
I to się nazywa szał zabijania.
Twoje stwory walczą między sobą.
Co ja mam z takim stworem zrobić, no? Wypadł mi stąd.
Sługi irytują się. Nie masz czym płacić.
Uspokoisz się teraz?
Twoje stwory złoszczą się.
Uspokoisz się? Nie, chyba się nie uspokoi.
Twoje stwory walczą między sobą.
I co ja mam z taką mędą zrobić, no? Zostaw mi chochliki, idioto.
Twoje stwory złoszczą się.
Wszystkie chochliki pouciekały.
Wyczerpują się zapasy złota. Nie stać cię na trening stworów. Twoje stwory walczą między sobą.
Co ja
Nie stać cię na trening stworów.
mam z takim kolesiem teraz zrobić? On mi się przyda, no. Chciałbym go gdzieś zamknąć. Ale on drzwi rozwali.
Twoje stwory złoszczą się.
No już myślałem, że mu przeszło.
Twoje stwory walczą między sobą.
Tylko się chyba już nie dał dobruchać, teraz będzie latał jak głupi po prostu. Kurt! Czekajcie chwilę. Wiem, że to głupie, bo mogą sobie pójść dookoła.
Twoje stwory złoszczą się. Twoje stwory walczą między sobą.
Rogaty też nie jest głupi. Co by tu wykombinować?
Dobra, wy mi stąd wypad. Idźcie sobie tu. Ja tutaj zakwateruję rogatego.
Twoje stwory złoszczą się. Potrzebna większa świątynia.
Buduję mu tu świątynię. I może uda mi się go jakoś udobruchać jeszcze. Jeśli nie, to się go pozbędę, no. No nie chcę tu siedzieć, menda jedna.
Wyczerpują się zapasy złota. Twoje stwory złoszczą się. Masz za mało złota. Nie stać cię na trening stworów.
Dało się albo jeszcze nie. O, nie dezertuj.
Wyprodukowano drzwi.
Nie dezertuj.
Warsztaty są za małe.
Bo mnie wkurzysz mnie za chwilę. Sam nie wiem, co z nim teraz będzie. Nie wiem, czy mu przeszło już, czy jeszcze nie. Zamknąłem go w pomieszczeniu. I do świątyni. Nie wiem, czy to zadziała, czy nie. Bo jest bardzo wkurzony. No ale się modlił.
Wyprodukowano drzwi.
Może mu przejdzie.
Warsztaty są za małe.
A jeśli nie przejdzie, to nie wiem, co zrobię. Wywalę go, no. I zrobię sobie innego. Trudno. O, widzicie, jak szybko spada? O, jest okej. Ja go tu zostawię zamkniętego samego. Tylko mu tu jakiś miejsce do treningu mu zrobię, tylko nie wiem jeszcze jak. Tu to będę musiał rozkopać troszkę. Jednego chochlika, a nie, spaduwa, nie ma tu nikogo.
Głodne stwory nie mogą dostać się do kurnika.
A, zapomniałem.
Twoje stwory walczą między sobą. Twe sługi przegrywają.
Wiedziałem, żeby go nie wypuszczać. Na takim kurniku zrobią się zwierzątka? Znaczy te kurczaki? Czy...
Brak żywności. Powiększ kurnik.
No właśnie widzę. A tam wypuszczę rogatego, to on znowu wszystkich będzie chciał zabić. Ja was nie lubię, zabiję was wszystkich. I on znowu poleciał. Ma jakieś odchyły od normy. Czy co? Ty mi lepiej powiedz, kiedy on nie jest zdenerwowany. Będzie łatwiej.
Wbiłeś się do nowego obszaru.
No nie, nie. Trudno.
Twoje stwory walczą między sobą. Wyprodukowano drzwi. Warsztaty są za małe.
Wystarczy tu postawić drzwi po problemie. Trudno. Nie wiem, co z tym rogatym zrobię w takim razie. A nie, zrobi mu się tu jakieś kurczaki. Dobra, to... Myślę, że jakoś tam wytrzyma z tymi trzema kurczakami na godzinę. <laughs> Nie, wytrzyma na pewno. A jak nie, to trudno.
Gra zapisana.
Mówi się trudno. I żyje się dalej.
Dzień wypłaty.
O fuck. A co teraz? On się przebije przez te drzwi. Mówiłem, że się Nie, idiota stanie przy nich i będzie stał. Nie sądziłem, że tak zrobi.
Wyczerpują się zapasy złota.
Widzę. Ile rogaty potrzebuje kasy? O, 2965.
Wyczerpują się zapasy złota.
2900 sztuk złota. Od tego czasu rogaty będzie sobie tu stał. Ja właśnie nie denerwuję. Nie. To dobrze. 2900. Kurczaki. Nic tu nie zrobię.
Wyczerpują się zapasy złota. Wyprodukowano drzwi. Warsztaty są za małe.
Za dużo tych pułapek jest po pierwsze. No trudno, rogatego nie wyszkolę już na maksymalny poziom. Mówi się trudno. Czy ja mam przymus włączony? On się teraz uparł i on chce iść jeść. Tu masz przecież. A co teraz chcesz? Dobra, po kasę i z powrotem.
Wyczerpują się zapasy złota.
Chodź tu.
Nie stać cię na trening stworów.
Dobra, pułapka się zdeaktywowała, to dobrze. Jeśli z tego skorzystam, to powinno mi się udać.
Wyczerpują się zapasy złota.
Udało się go uratować. To serce jest daleko stąd. O nie, no sekundę mnie nie było. I chyba tego do lawy jeszcze wrzucimy na dodatek. Jeszcze więcej drzwi, bo dalej mi mało.
Wyczerpują się zapasy złota.
No nie. Dobra, olewam sprawę. Wszyscy kopać złoto. Kryształy. A ja idę tu.
Gra zapisana.
Rogatego na razie olewam, niech sobie tam sam siedzi. No pusto. No super pocieszające. To było głupie, to było głupie.
Wyczerpują się zapasy złota.
To ty mi się przydasz tu. Oprócz fajnego efektu ten granat nic nie daje. Ciekawe czy... O nie, znowu pułapka kamienna. Znowu bym się dał złapać, ale nie tym razem.
Wyczerpują się zapasy złota.
W górę idź, bo chcę zobaczyć najpierw, co tam jest. Może tym razem mi się go udało uratować. Nie. I tym razem misja nie powiodła się. Przykro mi. Dobra, skończ się taczać już.
Wyczerpują się zapasy złota.
Jak tam rogaty? Jakoś się trzyma chyba. Gdzie on jest? Ej, ja nie widzę rogatego. Się przyciął, idiota.
A głodny jest. Zobaczę, czy już się uspokoił. Mogę go wrzucić wśród innych.
Twoje stwory walczą między sobą.
Nie, nie mogę go wrzucić wśród innych. Dobra, ale te stwory już otworzę. Niestety ciebie, rogaty, ciągle muszę mieć w zamkniętym pomieszczeniu. Wybacz.
Twoje stwory złoszczą się.
Już się przestał złościć. Okej, kolejna próba dostania się do tego pomieszczenia. Aha, dobrze szedł, okej. To są stalowe drzwi, więc trochę minie, zanim je rozwalimy.
Gra zapisana.
Zatem chcę, żeby ten Chochlikson zniknął, zanim się rozpocznie atak. Chodź się tu. O, mam dwie damy na 10. poziomie. Rogaty jest zbędny. I tu jest serce. Nie. Tu jest serce. Jak się tam dostać? Dobra, przebijamy się dalej.
Gra zapisana.
Wezmę tylko ich. Chociaż nie, one też się przydadzą.
Twe sługi wygrywają. Zaatakowano twoje stwory. Twe sługi wygrywają. Twe sługi wygrywają. Twe sługi wygrywają. Twe sługi wygrywają. Twe sługi wygrywają.
Mocny był, ale poległ. Ciekawe, co my tu mamy. Czyli teraz bramki.
Gra zapisana.
Kolejny raz bramki. Sprawdzamy po kolei. Wow. Okej, są po mojej stronie. Rozwalę to wszystko. Jeszcze jeden tam chodzi. Jeszcze dwóch. O, masa ich tu jest. Ilu ich mam razem? 8. A, i teraz ich wszystkich wytrenuj. O, to będzie masakra. Czyżby znowu jakaś pułapka tu była? Jedno jest pewne, jest mnóstwo kasy.
Dzień wypłaty.
Znowu będzie trzeba kombinować z rogatym.
Jak wziąć rogatego i wrzucić go do skarbca, żeby nie pozabijał przy okazji reszty stworów. Tak przy okazji słyszycie w tle takie podwójne dźwięki. To przez to, że mam włączone i gadu-gadu oraz inny komunikator Akuku. Ponieważ ja korzystam z komunikatora Akuku, a moja siostra korzysta z komunikatora gadu-gadu. Tak jakoś jestem przyzwyczajony do Akuku, nie wiem, jakoś łatwiej mi się z niego korzysta. Jest jakiś taki, Akuku jest bardziej przejrzyste po prostu. Dobra, wszystkie stwory już...
Twoje stwory walczą między sobą. Twe sługi przegrywają.
Chyba wypuściłem rogatego przypadkiem. Weź co masz wziąć.
Twe sługi przegrywają.
Nie.
Część sług nie może dostać się do swych legowisk. Twoje stwory walczą między sobą.
Możecie mi uwierzyć albo nie, ale on mi z ręki zła uciekł.
Twoje stwory złoszczą się.
No nie.
Wyczerpują się zapasy złota.
Okej, wziął wszystko co miał wziąć i spadaj z powrotem.
Nie stać cię na trening stworów. Część sług nie może dostać się do swych legowisk.
To muszę zanieść z powrotem. <laughs> Przez przypadek wziąłem trochę kasy.
Twoje stwory złoszczą się.
Widzę. Za chwilę przestanie. Wszystko już otworzyłem, no chyba że kogoś gdzieś zamknąłem przez przypadek. Nie widzę żadnych drzwi zamkniętych tutaj. Tu jeszcze trochę kasy jest.
Część sług nie może dostać się do swych legowisk. Twoje stwory walczą między sobą.
Gdzie są te stwory, które nie mogą się dostać do swoich legowisk? Skąd te drzwi się tu wzięły? Czy ja mam... Nie, już myślałem, że mam pomocnika włączonego i dlatego tu są te drzwi. To nie wiem w takim razie skąd one się tu wzięły. No to trochę potrwa. Aha, bo oni tutaj mieszkali, a teraz skoro to zniszczyłem i tam rzuciłem rogatego, to wszyscy są teraz tu. To tu wybuduję mu leże. Zmieścisz się? Pewnie. Myślę, że tędy jakoś można się przebić.
Gra zapisana.